Idę do gamy wpłacić pieniądze do bankomatu. Wpłatomatu dokładnie. Drobne. Tak wygląda automat do wpłacania. Aby zacząć, trzeba kliknąć kartę. Tutaj nam się pokazuje, co mamy dalej robić. PIN. I zatwierdzamy OK. Dostajemy informację, że powiodło się, możemy zabrać kartę i czekamy. Wpłacamy na własne konto, jest możliwość na wpłacenia na dobry, dobry cel. A zgadzamy się, że to może nas skosztować ekstra pieniądze. Nie wolno dawać żadnych zszywek ani banknotów. Idziemy dalej. Czekamy chwileczkę. Monety nadal się liczą. Torba jeszcze prawie pełna, ale znając maszynę, za chwileczkę ją zastopuję, bo będzie za dużo na jeden raz. Także poczekam z wrzucaniem reszty. Także sporo się tego nazbierało. Tak, maszyna się zamknęła. Dokładnie jest teraz, tak jak widzimy, tyle policzyła. Czekamy, co nam pokaże dalej. Musimy chwileczkę poczekać. Tak, maksymalna ilość na chwilę obecną jest przekroczona już. Klikamy akord i czekamy. Nam się to dalej pokaże. Słychać było, jak przekazała maszynę do środka, do bębna. I dalej czekamy. Otwiera się i liczy dalej. Możemy teraz znowu dosypać troszkę. Także dosypię troszkę tych monecików. Udało mi się, wsypałam wszystkie, także teraz czekam, aż wszystko policzę. Chwilkę to trwa, także no jakieś 5 minutek na chwilę obecną już czekam, a maszyna liczy dalej. I powtóreczka, znowu się maszyna zamknęła. Za duża ilość monet jest wsypana, więc musimy od nowa poczekać, aż nam się pokaże, co dalej robić. Klikamy zgodę i znowu przeliczę, wrzuci maszynę pieniążki zaraz dalej do bębna i resztę będzie dalej liczyć. Tak, to był ten dźwięk przekazania.
No jeżeli byśmy mieli nadal monety, to byśmy mogli wsypać. To nie mamy, to tylko czekamy, aż policzy do końca. Na monitorze nam się wyświetla ogólna kwota, wyświetla nam się kwota z tego liczenia oraz wyświetlają nam się kwoty, jakie mamy monety. No i oczywiście, gdzie idą pieniądze, czyli że pieniądze będą przekazane na własny rachunek z taką końcówką. Trzeci raz maszyna się zamknęła właśnie, więc nadal oczekujemy, nadal troszkę dużo. No chwilę nas nie było i za 3 tygodnie nie były monety wrzucone do bankomatu. Zazwyczaj jest to kwota około 800-900 euro, jak ja wrzucam. A no tym razem jest tego troszkę więcej. To też chwilę to czasu niestety zajmuje. Mamy te drobne po prostu z kasy, zostają jak w sklepie wiadomo, jest dość sporo drobnych, więc coś trzeba z tym robić. Nasze też pieniądze, więc no nie ma jak tego wydawać, więc lepiej wpłacić po prostu na konto. No jak widzimy, maszyna od nowa liczy. Już chyba tym razem wyliczyła wszystko. Poczekamy chwileczkę, zobaczymy, co nam się pokaże. No jak widzimy, jeszcze nie wszystko, jeszcze troszkę ich zostało, więc czekamy. Jak widać, już nam się tu kończy. Także za chwileczkę będziemy mieli końcóweczkę. No i maszyna zabrała wszystkie monety. Widzimy, jaką mamy kwotę, 2251,30. No i oczywiście co robimy? Afronden, czyli przekazujemy na nasze konto. Maszyna się zamyka. Czekamy. Zgadzamy się z kwotą. Taka kwota idzie na nasz numer konta. Czyli zgoda. Sprawdzamy, czy mamy jakieś monety, które nie są, powiedzmy, holenderskimi, albo są jakieś nieczytelne dla automatu. Jeszcze się troszkę ich tutaj zebrało. Maszyna w międzyczasie przekazała resztę. Tak o, tyle tych monet jeszcze nam się zebrało, także już te zostawimy, już ich nie będziemy wrzucać. Czy chcemy bon? Oczywiście, że chcemy bon. No i chyba nie klikło. Bon został nam wydrukowany. Tak bon wygląda. Jeżeli teraz otworzymy nasze konto, to pieniądze już są na naszym koncie bankowym.